E, ciężko mówić, jesteśmy na porcie drzewnym. Zobaczmy, jaki fajny, <coughs> wielka, długa przystań to jest na tle portu zimowego na ulicy Popiełuszki. Zobaczmy, jak tam jest fajny widok z oddali. Tu kiedyś były chyba statki zło-, złomowane z tego właśnie budynku Towimor i tutaj wypływały wielkie statki właśnie na ten, na ten port. Sztuczny zbiornik, ale bardzo duży, bardzo fajnie wygląda. Jeszcze tutaj jakieś małże ktoś sobie jadł. Zobaczmy. Tutaj też jakiś ślimaczek. Jakiś Francuz go sobie zjadł. A tam chyba ktoś pływa, zobaczmy. Na zoomie. Ciekawe, co to jest. Łódka, jakiś, jakiś rower wodny. W środku jakaś wyspa. No i bardzo fajnie to wszystko wygląda. Za chwilkę jedziemy do Przysieka i potem ulicą Leśną na Barbarkę. Tak ten trening będzie dzisiaj wyglądał. Ekstra temat i zobaczymy jeszcze, jak tam jest na górze. Tutaj y, imperium medialne i tak zwany internat dla uczniów Wyższej Szkoły Medialnej. Y, wszystko za dotacje jest zrobione. Setki milionów złotych na to poszło. No i to by było na tyle. I kończymy jeszcze tym widoczkiem na środek. Tam widać taki fajny, fajną kotwicę na cześć Towimoru i tych właśnie statków. Dobra, pozdrawiam i do usłyszenia.